Cześć, witam Was na kanale Studia Prawa w serii pod tytułem Prawo w terenie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takim jednym, w moim przekonaniu, ważnym problemie, z uwagi na to, że mamy czas wakacyjny, podróżujemy, wyjeżdżamy, więc chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć parę rzeczy o jeździe na gapę. Niektórzy z Was jeżdżą częściej na gapę, niektórzy jeżdżą rzadziej, niektórym się zdarza, niektórym się nigdy nie zdarza. Jednakże wielu z Was pewnie się zastanawiało, co grozi za jazdę na gapę. Mówi się o tym, że grozi mandat. Tylko pytanie, czy to jest faktycznie mandat? Podróżując komunikacją musimy pamiętać, że tak jak wiele innych aspektów naszego życia, tak również i ten jest uregulowany przez prawo. Wsiadając do autobusu, do pociągu, do tramwaju czy metra, zawieramy umowę przewozu. Mało kto o tym pamięta, mało kto sobie zdaje z tego sprawę, ale jest to umowa cywilnoprawna. Więc my, kupując bilet, płacąc cenę biletu, spełniamy nasze świadczenia, ponieważ jest to umowa dwustronna, więc my otrzymujemy świadczenie w postaci tego, że nas ktoś przewiezie z jednego miejsca do drugiego miejsca. Natomiast naszym świadczeniem jest właśnie kupienie biletu i zapłacenie za ten bilet. Podstawą prawną do umowy przewozu jest zarówno kodeks cywilny, jak i prawo przewozowe. Jeżeli ktoś jest zainteresowany poszukiwaniem źródeł, odsyłam do tych aktów prawnych. Tę umowę przewozu zawiera się w chwili kupienia biletu albo też zajęcia miejsca, czy to w pociągu, czy w autobusie, w autokarze. Także powinniśmy ten bilet kupić oczywiście, żeby się przejechać tym środkiem komunikacji. A co jeśli tego biletu nie kupimy, nie mamy, nie zamierzamy kupić, może zapomnieliśmy, zgubiliśmy, co nam za to grozi? Wbrew powszechnemu przekonaniu kara, która nam grozi, wcale nie jest mandatem. Używamy często pojęcia mandatu zarówno do tych kar nałożonych przez policję w przypadku na przykład przekroczenia prędkości, jak również używamy tego pojęcia odnośnie skutków jazdy na gapę. Jednak sytuacja nie jest tożsama. Mandat dany przez policję nie jest tym samym, co kara wymierzona nam za właśnie jazdę bez biletu lub też bez dokumentów potwierdzających uprawnienie do jakiejś zniżki. Jeżeli konduktor lub kierowca, ktokolwiek sprawdza bilety, przyłapie nas na tym, że nie mamy takiego biletu, no to jest uprawniony do tego, żeby nałożyć na nas taką karę, nazwijmy to karą. Niektórzy uważają, że jest to kara umowna, niektórzy, że jest to jakaś opłata, jest to jakaś sankcja finansowa. Jednak bez względu na nazewnictwo, no, wiąże się to oczywiście z obowiązkiem zapłaty jakiejś należności, zdecydowanie wyższej niż cena biletu.
No i zazwyczaj jako sankcję trzeba uiścić cenę biletu oraz tą opłatę dodatkową. Jeżeli nie mamy pieniędzy przy sobie na pokrycie tej należności, wówczas dostaniemy wezwanie do zapłaty. No właśnie, czyli zobaczcie, dostajemy wezwanie do zapłaty, najczęściej tak to wygląda na pewno w komunikacji miejskiej. To wezwanie do zapłaty jest skutkiem tego, że relacja prawna pomiędzy nami a przewoźnikiem ma charakter cywilnoprawny. Więc jeżeli otrzymamy to wezwanie, no to musimy uiścić daną kwotę określoną w tym wezwaniu. A co jeżeli tego nie uczynimy? Pewnie niektórzy z Was już sobie myślą, a może nie zapłacę. No, można nie zapłacić, oczywiście na początku, to jest decyzja Wasza, ale skutki są trochę gorsze niż sama opłata za jazdę na gapę, ponieważ jeżeli tego nie uczynimy, jako że jest to roszczenie przewoźnika, no to może on wystąpić do sądu, a następnie do komornika sądowego i w drodze egzekucji sądowej może się to skończyć tak, że przyjdzie komornik i dokona albo zajęcia jakiejś rzeczy, albo ściągnie jakąś sumę z naszego konta bankowego, ale skutki doprowadzenia tej sprawy do postępowania egzekucyjnego są takie, że koszty, które musimy ponieść, mogą być nawet dwukrotnie wyższe. Także opłaca się jednak od razu zapłacić tę karę. Oczywiście najbardziej opłaca się kupić bilet. No ale wiadomo, jesteśmy tylko ludźmi, jeżeli komuś się coś zdarzy, to dobrze jest taką karę zapłacić od razu, bo za postępowanie sądowe i egzekucyjne musi zapłacić dłużnik, czyli my, jeżeli będziemy dłużni tą opłatę przewoźnikowi. Teraz niektórzy zapytają, co w sytuacji, gdy mamy bilet, ale na przykład nie wzięliśmy legitymacji, która uprawnia nas do ulgi. W takiej sytuacji również możemy dostać to takie wezwanie do zapłaty lub zostanie na nas nałożona kara pieniężna. No tylko że tutaj sytuacja jest trochę inna, ponieważ jeżeli w ciągu 7 dni przedstawimy taką legitymację, udowodnimy, że podróżowaliśmy zgodnie z naszą ulgą, mamy prawo do tej ulgi, wówczas taka opłata zostanie umorzona. Ci pozornie bardziej przebiegli pomyślą teraz, a co jeżeli w przypadku kontroli konduktora nie pokażemy dokumentów, nie powiemy, jak się nazywamy, będziemy udawać Greka, nie dostaniemy wezwania do zapłaty, to problemu nie ma. No niestety problem jest i to troszkę bardziej poważny, ponieważ taka sytuacja jest wykroczeniem, czyli już mamy nie tylko prawo cywilne i skutki prawno-cywilne, ale już mamy skutki wykroczeniowe. Taki konduktor może nas ująć i przekazać w ręce policji.
No i za takie działanie albo oświadczenie, że nie zapłacimy, brak pokazania dokumentów, odmowa przekazania swoich danych, grozi grzywna, która wynika z tego, że popełniamy wykroczenie. Sytuacja jest trochę bardziej poważna, ponieważ kwota grzywny, jaką można wymierzyć, to jest od 20 zł do 5000. Mówiąc o wykroczeniach, nie możemy nie powiedzieć o wykroczeniu szalbierstwa. Czyli jeżeli w danym roku trzeci raz ktoś nas złapie na jeździe na gapę, przy czym wcześniejszych kar finansowych nie uiściliśmy, wówczas popełniamy wykroczenie szalbierstwa, za które grozi grzywna, ograniczenie wolności albo nawet areszt. A co jeżeli nie chcemy zapłacić tej grzywny i oświadczymy, że jej nie zapłacimy? Oczywiście teraz mówię o grzywnie z kodeksu wykroczeń, czyli tej wykroczeniowej. No to w takiej sytuacji, jeżeli nie chcemy, nie zamierzamy, to sąd może zamienić tę karę na prace społecznie użyteczne, a jeżeli i tych nie chcemy wykonać, no to wówczas może nawet nam wymierzyć karę aresztu do 30 dni. Powiedzcie mi w komentarzach, czy zdawaliście sobie sprawę, że jazda na gapę może mieć takie konsekwencje? Czekam na Wasze odpowiedzi. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to bardzo gorąco zapraszam Was i zachęcam do subskrybowania kanału Studia Prawa oraz do zaznaczenia dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z nowinkami prawniczymi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!